Mój dzień zaczynał się zwykle przed świtem, kiedy miasto jeszcze szeptało, a ja przygotowywałam śniadanie na szybko, zastanawiając się, czy dziś ktoś odpowie na moje CV. Miałam 30 lat i wyobrażenia o życiu, które rozmijały się z rzeczywistością: rachunki, czynsz, sklepy z promocjami, drobne kompromisy, które podcinały skrzydła marzeń. Pracowałam dorywczo, sprzątałam, robiłam korepetycje z podstaw języka angielskiego, ale nigdy nie znalazłam stałego zatrudnienia, które pozwoliłoby mi na oddech. Kiedy uruchamiałam pralkę, myślałam o liście zadań i o tym, jak znów położę się spać z głową pełną niepewności. Miałam jednak w sobie upór, który sprawiał, że nie rezygnowałam, chociaż czasem pragnęłam uciec gdzieś, gdzie nikt nie pytałby o referencje. Kiedy usłyszałam o wakacie na sekretarkę w jednej z prywatnych firm, nie spodziewałam się, że to będzie przełom. Poszłam na rozmowę z matowym uśmiechem i torbą pełną dokumentów, bez złudzeń, że cokolwiek się zmieni. Biuro znajdowało się w starym budynku, którego korytarze pamiętały inny wiek. Gabinet dyrektora był przeszklony, a za szybą chodziły cienie decyzji i papierów. Jego sylwetka była dyskretnie obecna jeszcze zanim usłyszałam jego głos. Mężczyzna o zadbanym wyglądzie, ponad 50 lat, ktoś, kto wydawał się znać miasto lepiej niż większość jego mieszkańców. Spotkanie trwało krótko. Dostałam pracę i wróciłam do domu z sercem, które biło szybciej niż zwykle i z nutą nadziei, której nie doświadczałam od dawna. Pierwsze tygodnie były tak proste, że wydawały się nudne. Porządkowanie dokumentów, przyjmowanie gości, parzenie kawy, pamiętanie uśmiechu i tonów głosu. Ale szybko zauważyłam, że między rytuałem pracy a szorstką rzeczywistością wkrada się coś innego. Dyrektor zaczął zwracać uwagę na moje notatki, pytał o szczegóły, drobne rzeczy, które innym umykały. Jego spojrzenie było uważne, ale nie nachalne. Po pewnym czasie zaczął prosić mnie o pomoc przy zadaniach, które formalnie nie należały do moich obowiązków. Czułam dumę, gdy powierzał mi ważniejsze papiery i dawał pieniądze za godziny, których nikt nie naliczał. Nie było jednego momentu, który mógłbym wskazać jako początek. To był raczej splot gestów i drobnych dowodów zainteresowania, listy z prośbą o przygotowanie dokumentów zostawione na moim biurku z podziękowaniem, krótka rozmowa o sytuacji w mieście, uwagi o moim sposobie organizacji. Z czasem powierzał mi więcej zadań, a ja czułam, że powoli przestaję być tylko pracownicą. W jego obecności moje myśli stawały się jaśniejsze, a serce biło inaczej, pewne drżenie, które nie wymagało słów, wystarczyło spojrzenie, którego długość była precyzyjna i znacząca. Odkrywałam w sobie zdolność do zauważania detali, które kiedyś umykały mi w codziennym pośpiechu. Nasze spotkania po pracy stały się częstsze, chociaż formalnie nic się nie wydarzyło. Bywałam w biurze dłużej, kończąc raporty, a on zostawał po to, by omówić szczegóły. Czułam, jak drobne gesty i kubek na moim biurku, dokument z odręczną notatką, subtelne pochwały układają się w rytuał, który budował między nami napięcie.
Dla mojej dojrzałej widowni, która lubi historie o niespodziewanych przemianach, to był początek opowieści, która miała wprowadzić ich w świat cichych zmian i powolnych decyzji. Zrozumiałam, że nie chodzi tu tylko o mnie, to opowieść o tym, jak los potrafi skręcić drogę życia w kierunku, którego się nie spodziewamy. Z czasem uczyłam się odczytywać jego rytm. Był ostrożny, jak ktoś, kto zna własne granice i innych szanuje. Nie naciskał. Jego uwaga była delikatna, a jednocześnie stanowcza. Przynosił mi książki, które uważał za wartościowe, zostawiał przy biurku drobne, praktyczne prezenty, które rozumiałam jako troskę. Nigdy nie było w tym groteski, raczej dbałość kogoś, kto chce, by druga osoba czuła się bezpieczna. Ta opieka, tak obca dla moich wcześniejszych dni, otulała mnie ciepłem, którego nie potrafiłam wcześniej nazwać. Każdy podarunek, każdy uśmiech był dla mnie jak cichy most nad rwącą rzeką codzienności. W mojej głowie rodziło się pytanie, czy to prawdziwe, czy jedynie iluzja wywołana nową rolą i komfortem finansowym? Wiedziałam, że muszę zachować ostrożność, bo świat zawodowy ma swoje zasady, a relacje z przełożonym mogą łatwo stać się pułapką. Jednak seria drobnych dowodów zainteresowania i jego delikatne gesty tworzyły narrację, którą trudno było ignorować. Zaczęłam obserwować siebie z dystansem, notować myśli, analizować każdy ruch. To była walka między ostrożnością a pragnieniem, między rozsądkiem a nadzieją, która pojawiała się w najmniej oczekiwanych momentach. Kiedy po raz pierwszy zostałam zaproszona na niezobowiązujące spotkanie poza pracą, poczułam mieszane emocje. To było zaproszenie do świata, który na pierwszy rzut oka wydawał się dostępny, ale którego nie znałam. Spacer po starym mieście, kawa w niewielkiej kawiarni, rozmowa o literaturze i drobnych przyjemnościach, to wszystko układało się w obraz, który stawał się coraz bardziej realny. Wtedy zrozumiałam, że relacja, która się rodziła, nie jest jedynie kaprysem, to była opowieść o dwóch ludziach, którzy, mimo różnic wieku i doświadczeń, odnajdywali wspólny rytm. W mojej codzienności pojawiła się niepewność, ale i nadzieja. Zaczęłam widzieć przyszłość w inny sposób, a nie tylko jako kolejne dni z listą zadań, ale jako możliwość budowania czegoś nowego. Zaczęłam oszczędzać, planować, marzyć o podróży, którą od dawna odwlekałam. Jego obecność, choć nie zawsze jasno zdefiniowana, dawała mi poczucie, że świat może być łaskawszy. Nie chodziło jedynie o pieniądze czy wygodę, ale o to, że ktoś zauważył mnie w całej mojej niedoskonałej codzienności i uznał za wartą uwagi. Nie umiem precyzyjnie opisać momentu, kiedy nasza relacja przeszła z sfery subtelnych gestów do głębszego zaangażowania. To był proces, który następował powoli i naturalnie. Każdy krok miał swoje znaczenie, każda decyzja wymagała odwagi. I chociaż bałam się konsekwencji, wiedziałam też, że milczenie oznaczałoby rezygnację z czegoś, co mogło odmienić moje życie. Dlatego zdecydowałam się zaufać temu, co powoli kiełkowało między dokumentami i porannymi raportami.
Kiedy wracam myślami do tamtych pierwszych tygodni, widzę przede wszystkim drobne rzeczy. Zaparzoną kawę, papier na biurku, listę zadań przekreślaną z satysfakcją, jego uważne spojrzenie, które mówiło więcej niż słowa. To były fundamenty, na których później mogła powstać coś większego. I chociaż nie wszystko było idealne, tamte dni nauczyły mnie słuchać siebie i odczytywać subtelne znaki, które życie nam wysyła. To był początek, początek opowieści, która miała wciągnąć widza i sprawić, że będą oni chcieli dotrwać do końca. Nie mogłam przewidzieć, dokąd nas to zaprowadzi, ale czułam, że opowieść dopiero się rozkręca. Każdego dnia budziłam się z nowym pytaniem i nową determinacją, by sprawdzić, czy to, co nas łączyło, przetrwa próbę czasu. W moim sercu narastała ciekawość i lęk, mieszanka, która popychała mnie do dalszych kroków. Mimo obaw postanowiłam nie rezygnować z nadziei i pozwolić losowi prowadzić mnie dalej. Tak zaczyna się prawdziwa część tej historii, taka, która porusza i trzyma w napięciu do ostatniej strony. Zdecydowałam się podążać za tym uczuciem krok po kroku, z rozwagą i odrobiną nieustępliwej nadziei. To był mój wybór i mój mały bunt. Z czasem wszystko zaczęło się splatać w sposób, którego nie potrafiłam zatrzymać. Praca przestała być tylko obowiązkiem, stała się miejscem, w którym czekało na mnie coś więcej niż stos papierów. Każde jego spojrzenie było dla mnie jak niewidzialny dotyk, każde dziękuję brzmiało cieplej niż słowa, które słyszałam od kogokolwiek wcześniej. Coraz częściej zostawałam po godzinach, niby z powodu nadmiaru obowiązków, ale oboje wiedzieliśmy, że chodzi o coś innego. Zaczęliśmy rozmawiać o życiu, nie o pracy, lecz o rzeczach prawdziwych. O tym, jak samotność potrafi przyjść po cichu, nawet wtedy, gdy człowiek ma wokół siebie ludzi. Opowiadał o swoim dawnym małżeństwie, o tym, jak trudno mu zaufać ponownie. Ja milczałam, ale w milczeniu było zrozumienie. Widział we mnie nie tylko sekretarkę, ale kobietę, która walczyła z życiem i nadal wierzyła, że można je poukładać. Któregoś wieczoru, gdy biuro opustoszało, światło z lampy padało miękko na jego twarz. Patrzył na mnie długo, z takim spokojem, że aż trudno było oddychać. Nie musiał nic mówić, to była chwila, w której oboje wiedzieliśmy, że przekraczamy niewidzialną granicę. Nie było w tym pośpiechu, nie było obietnic, tylko ciche przyzwolenie, że los poprowadzi nas dalej. Po tamtym dniu wszystko stało się inne. Nie potrzebowaliśmy wielkich słów, wystarczyły drobiazgi i kubek kawy zrobiony rano, uśmiech w korytarzu, liścik zostawiony w szufladzie. Czułam się potrzebna. Pierwszy raz od dawna miałam wrażenie, że moje życie ma sens. Ale w tle, pod tą czułością, pojawił się lęk. Wiedziałam, że nie można wiecznie ukrywać emocji w cieniu biura. Plotki w pracy zaczęły się szeptać same, spojrzenia koleżanek stawały się dłuższe. A jednak nie potrafiłam się wycofać. Bo kiedy wreszcie spotykasz kogoś, kto widzi cię taką, jaka jesteś, trudno odwrócić się i udawać, że nic się nie stało.
Nie wiedziałam jeszcze, jak to się skończy. Ale czułam, że finał będzie miał swoją cenę, a ja byłam gotowa ją zapłacić. Nie minęło wiele czasu, zanim wszystko zaczęło się rozpadać. Nie przez kłótnie, nie przez zdradę, ale przez to, że świat z zewnątrz upomniał się o swoje prawa. Ktoś zobaczył, ktoś powiedział za dużo. W biurze pojawiły się pytania, których nikt nie zadawał wprost, a ja czułam, jak cienka nić, którą tkaliśmy, zaczyna się napinać. Pewnego poranka przyszedł wcześniej niż zwykle. Na jego twarzy zobaczyłam spokój, ale też coś więcej i decyzję. Powiedział tylko, że musi zrezygnować z pewnych rzeczy, bo nie wszystko w życiu można mieć naraz. Nie płakałam. Nie prosiłam. Wiedziałam, że to nie był koniec z żalu, ale z dojrzałości. Bo niektóre uczucia są po to, by nas obudzić, a nie po to, by trwać. Odeszłam z firmy kilka tygodni później. Znalazłam inną pracę, mniej prestiżową, ale spokojną. Czasem mijam jego budynek i widzę światło w jego dawnym gabinecie. Uśmiecham się wtedy delikatnie. Bo wiem, że choć nic nie zostało z tamtego czasu, on na zawsze zmienił to, kim byłam. To nie była historia o wielkiej miłości. To była historia o tym, jak człowiek, który pojawia się w naszym życiu na chwilę, potrafi nauczyć nas widzieć siebie inaczej. I choć wszystko minęło, w środku zostało ciepło takie, które przypomina, że warto było zaryzykować.